Szczegółami, tak powiem.
No już wiesz, tam sobie taki programik możesz pobrać do
A, co jest?
O ty!
zarządzania.
Na tych nagrywkach ani razu mnie nie walałeś, ani ja ciebie.
Nie no, w ogóle.
Ty sam się skończył.
Twarda dupa. T dwadzieścia.
dwadzieścia.
Wejście, dobra. Jakiś wyścig?
O nie, deszcz.
Jakiś?
Wallride'y. W deszczu.
O,
Świetnie.
Oj, oj.
moje ulubione.
Oj, oj, no dobra, lecimy.
<laughs>
Ojoj.
Universal Uniform z tyłu było.
Tak?
Tak jest.
Nie. Ja już jedno co myślę, to ja już myślę o kolacji.
I sklep, no.
Albo obiedzie.
Tylko, tylko jedzenie na myśli mam tutaj.
A.
No wiesz, jak ja jadłem o dziesiątej, o dziesiątej rano, to wiesz.
I o deszczu, więc git. O, ale pięknie. Tu, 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 tu. A, ty, ty, tu, te.
Ta ta ti ta ta ti ta.
Panie Janie, panie Jan, ty, ty ustań,
Rano wstań.
Krzychu, wstań!
Krzychu!
krzywo.
Gdzie masz krzyż? Co?
Krzychu!
Krzychu?
Jem!
Krzychu?
Zupę.
Syna nie ma w domu.
<laughs>
Jutro przyjdzie.
Oho.
Gdzie jest?
A, to tak, Krzychu.
A, leży w rowie. <laughs> Leży w rowie.
Co? Wiem, co? Zupę. Smacznego.
Smacznego.
Dzięki.
Dzięki, dzięki.
Było.
Tak jest.
Nie wiem, nie w temacie.
No zakręcamy, zakręcamy. Co, gdzie?
Aha.
Nie w temacie.
O, czy, co, gdzie? Jak?
A nie, czekaj, do przodu.
Czekaj, co?
Ta, wallride to jest, ta, ta, ta.
To tak strzałka, tak strzałka po prostu mi pokazała i takie miałem, no to.
Co?
Wallride, wallride.
Ja pierdzielę!
No tak, wallride, no.
Dobrze.
Właściwie nie mam prędkości.
O kurde, o kurde. O kurde,
Ja, ja jestem
O, o.
A, jeszcze ich
to się panie.
prędkością.
wywaliło.
To jest ciężkie, o cię chuj.
O kurde, ale fajne i długie.
Dobra, to jest ciężkie.
Du długie?
No.
Długie, długie.
O nie.
Ej, ja jadę jakoś, na razie.
Ta? Nice.
O nie, już nie. Ale no nie. Ej, ja się przypomina od razu ten azjatycki. Czy chiński.
Skito.
Chiński.
Było, no, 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 było, było, było.
No, no.
Jej, kto to wymyślił?
Azjatycki, no.
Tak.
Ogólnie. Nie wiadomo, jaki to był w sumie.
No.
Na
Było ciężkie w chuj.
Ale no.
końcu nie wydupiło.
O fuck.
Nie, nie. Nie zwalniaj. Nie, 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 nie. Trzymaj się, jedź.
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
Ty wejście. Ej, no nie. O dobra, no. O nie, długie. Długi rejs. Ale fajne, fajne.
Tak też.
Nie, fuck, wywaliłem się na końcu. Rozma chyba.
Mazuma.
Ale się jedzie, ja pier papier.
Ej, no ale nie wydupiaj mi na górę, nie?
Za drugim razem.
Już koniec.
Tak.
A ja nie mogę, nie mogę sobie zrobić.
Też nie mogę.
Dobra. Nie no.
Ale będę się śmiał, jak ci to zadziała, Michael.
Trzeba, trzeba zwolnić.
Nie, na samym końcu dosłownie. No X D.
Ej, ej, ej.
Co się dzieje? Halo? Czy to się da coś... Kurde. Kurde ten?
Uj. Nie tak.
Ty da się?
K?
Chcesz złapać gierkę?
<laughs> Czekaj.
Cheese.
Czekaj, zaraz, zaraz ci powiem. <laughs> Zaraz.
Czekaj no. Kolega, czekaj chwilę.
A?
Shit. A, to tak, aha, aha, aha.
Ja mam chyba plan, kurde.
Czekaj.
No znowu, kurwa, na tym samym końcu. Masz to? Masz, dobra.
Ma.
Kończ.
No to właśnie zwalnia się yellow. Znaczy się puszcza nie? O, dobra.
Tak.
I jak tam?
Kończ to, bo to kurde, to jest, nie wiem.
No ja próbuję z pierwszej
Okej.
Nie chcę ci tego robić.
osoby, ale kończ. No, skończ, kończ.
Okay. Dos, tres, cuatro, tu, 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 tu. Włączyło się. To nie było trudne. Oj, poleciał.
Nie, nie było.
No to no nie było, tylko jeszcze do, dobrze tam
E, e,
O
ten
e, e,
kurde, Michael!
automatyk był.
Ej, dobre.
e, e.
W sumie?
Jakbym wcześniej
Też do zrobienia.
Dobra.
ja, jakbym to wcześniej rozkminił, to bym to zrobił.
No.
Kurczę.
Co chcecie?
Czy dobrze?
Dobra.
<laughs> Mówię.
Tak.
No to dobra.
Co chcecie?
Jak coś chcemy, to wybór jest prosty. <laughs>
Emerus. <laughs>
No.
No jak ja akurat to no.
O, też miałem wziąć Kliggera, ale stwierdziłem, że wezmę teraz Emerusa.
A ja se pojadę moim ulubionym autem. Nie muszę wygrywać.
A se jedź.
Dobrze. Jedź pan.
Wiem czym. Bugatti.
Tak się jak kurde.
No. I fajnie, fajnie.
Teraz ten deszcz jest. O.
Nie! Zawróciło, sorry.
Okej.
Wow, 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 wow.
Oj!
No i coś czuję, że wyścigi w Forzie będą samo oglądać.
Aj, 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 aj.
<laughs>
O, to się rzuciło.
Oj.
No cóż.
No cóż.
Jeszcze ten deszcz nie ułatwia.
No.
No.
Bardzo.
A muszę, umiejętności się liczą teraz.
No właśnie widziałem wjeżdżanie w dupę, no.
<laughs>
Hi, hi. Bywa i tak.
Jest.
Ostatnio w sumie sobie oglądałem też Paranormal Activity. Tylko że jedynki nie mogę obejrzeć nigdzie, nie?
U.
Ale dwójka, trójka, czwórka, piątka, chyba szóstka. Obejrzane, więc.
Co?
Się na pewno co?
Co?
Ale mnie zniosło.
O to, no, mówię, no halo, no. Tak słucha, fajnie. Dzięki.
Tak.
<laughs>
Nie, skupiłem się na przewrocie,
Tak się słucha. No.
Okej, okej.
Ty powiesz.
który miałem przypadkowo.
A, okej.
Wypadł z trasy i się tak skupiłem, no. O co chodziło?
Nie wypadaj z trasy.
O matko, nie, strasznie się zagapiłem teraz na punkty.
Ale sobie, że sobie horror, horrorki, horrorek oglądałem sobie.
Kurwa.
Czy wiecie, że mam ostatnio ochotę na horrora?
Fajnie. Tak?
Jakiego? Jakiegoś konkretnego?
Nie wiem.
A, no okej. Hmm.
Jedyny jaki horror mam na streamie to ten Home Sweet Home, ale...
E, to ja...
Może grać, okej.
A, że gra, dobra. Już, już miałem ci film fajny podać.
No.
Jakiś albo.
A to podaj też. Ja chętny. Lubię oglądać horrory.
A ty w sumie?
Lubię grać, ale lubię oglądać.
Jestem pierwszy. Ach, ciul tam. E, już ci podaję, już odpalam notatnik. Ja to zapi- zapisałem. I jadę. No to, to jest...
I chłop ma tam sto.
No ty jedź, ty chłopie.
No cze, to wszystko zapisane, no wszystko zaraz ci powiem.
Ty poczekaj, on ci teraz wymieni sto rzeczy.
O kurde! Yy...
sto pozycji, must have.
O, gdzie ja pojechałem? <laughs>
Chłopca nie będzie pijał.
Tak to jest. Yy...
A to ty jesteś z przodu! Ja myślałem, że za mną jedziesz. A to Michael mnie tak zdupał.
No, halo.
W dupę wjeżdżał.
Jak ja? Jak ja? Jak ja jestem daleko.
Wcześniej.
To był przypadek.
A to muszę sobie zapisać. Kurde, albo...
Ja myślałem cały czas, że to Damianek był.
Nie no.
Eee.
Albo się przyczaić, że był z tyłu, tak? <laughs>
Mhm.
Dlatego mówiłem, że widzę ten twój experience w Forzie, jak mi w dupę wjeżdżasz.
Aha! Fajnie.
O to chodziło.
A to widzisz, to nie. Tyryryry. Nie, to odcinek odpalisz, będziesz wiedział, <laughs> jakie horrory.
Yy.
To tak, lecimy.
<chuckles>
V H S, cztery części.
Mhm.
To jest dobre.
Kasety V H S, tak?
Found footage. Found footage. V H S to się nazywa.
Kasety V H S. Nie mam odtwarzacza H
Tak.
Nie.
V H S. <laughs>
Tak jest, tak się nazywa film. Horror. V H S. To jest found footage.
No.
To jest zajebisty. Eee...
Oj, Damianek lata bociem, leci bociem.
Kurde.
Damianek driftuje mi na mapie.
Ach. Wolf Creek.
Nie.
To nie strefa driftu.
Słuchaj. Wolf Creek jeden i dwa.
O.
Yy... O kurde, wyleciał. Megan is missing. To jest, to, to, tu, te dwa będą mocne właśnie. Megan is missing i Dark Web usuń znajomego.
<laughs> Dobra.
To jest dobre.
<laughs>
Skoro mówisz, to dobra.
Że no. No oczywiście. No to musiał mieć dużo czasu i byś musiał lubić gore w sumie to, to piła, nie?
Wiecie co? No.
To.
Bo piła zajebista.
Powiem wam szczerze, niedawno wyszedł serial, ten y, trzeci sezon Wiedźmina.
No.
Za jednym dniem obejrzałem, <laughs> tak mnie wciągnął.
To ja.
Hmm.
Później trzeci niewyspany do roboty poszedłem.
O.
Bo to było, wiesz, sześć epizodów chyba, po godzinie, sześć godzin.
To nieźle.
No.
Ale latam. Janek, masz wygraną.
O.
Dobra, dzięki. <laughs>
No, są czwarty. Bra, bra.
Ja spokojnie zaraz mi wyprzedzisz.
Lecimy. No jak tak pojechałem, to nie.
Więc
Teraz zrobiłem.
się wciągnąłem w Wiedźmina. Nie, narzekają, mi się podobało.
Hmm. No ale to jest to, że no co, ludzie mogą tam gadać, gadać, ale jak ty zagrasz i to tobie się spodoba, no to co? Twoje doświadczenie i
O.
No.
to się, ci się podoba i elo.
Ale tak samo mam z grami, powiem szczerze. Tak samo z tym New Downem, co tutaj kolega wymienił.
Hmm.
Mafia trzy mi się podobała, a
Kolega.
No.
<laughs>
Mi też, mi też Mafia trzy się podobała, jak oglądałem.
kolega...
Kurde.
Trochę nudna, nie powiem. Dużo godzin miałem w niej, ale
O.
Aha.
praktycznie prawie na sto procent zrobiłem. Tam mało mi zostało, no.
Wow.
I niestety jeszcze raz trzeba będzie przechodzić.
Git.
Hmm.
Co to znaczy niestety? <laughs>
No wiesz, za drugim razem to już będzie nudne przechodzenie.
No to...
Tak, wiem.
Hmm.
Domyślam się.
No to...
Far Cry'a mogę przechodzić, tam trzeba piątkę, czwórkę, New Downa mogę przechodzić.
Tak.
Nie znudzi mi się. G T A się nie z-. Mafia mi się może znudzić. Hyundai, no. Chociaż bardziej to jak Toyota wygląda, ale z przodu,
To
Hyundai.
ale...
kurde. Widziałem na żywo.
Hyundai'a.
Hyundai'a. Dobra. Przód napęd.
Cutting Corners chyba tam było.
Tak.
Ścinanie zakrętów chyba.
O tak blisko, jak kurde jesteśmy siebie. Ale.
No.
W sumie ci zimno nie będzie.
<laughs>
<laughs>
No.
<laughs> Ty chciałbyś mieć w-
Przy, przy Mazu to jest gorąco.
Oj.
Wiesz, jak to... O Jezusku.
Nie, ja ci powiem tak, Jankowi w nocy nie jest zimno, bo go komputer grzeje.
No i to auto jest...
A jak se ma nowy komputer, on se tam pierdzielną, nie wiem, jakąś kartę
O. Wo, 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 wo.
Nie, akurat jest chłodniutki. Byś...
chłodniutki.
Hmm.
No.
Mój to tak grzeje.
sześćdziesiąt stopni mam max. Na karcie.
Mój to tak grzeje.
A ty masz kurde bydlaka, no to się, się nie dziw, no.
Michael, ja pierdzielę, prosto w budynek wjechał.
Oj.
Do hotelu wjechałem, co? <laughs>
Do hotelu wjechał.
<laughs> A ja chciałem zameldować.
Chłop, mówią, zamelduj się w hotelu.
No, no.
A ten przejął to do siebie, no, <laughs> tak dosłownie.
A to auto jest... O. To auto jest dwa na dziesięć, powiem tak.
Tak.
Mm.
Tak, prawda.
No. Ale nigdy nim nie jeździłem, więc coś nowego.
Pierwszy niestety ja.
No kiedyś miałem go przerobionego, ale nie sprzedałem.
<laughs>
Tam
Nie dziwię się. Tyle ci powiem, nie dziwię się.
No.
I na drifcie, na ręcznym.
No.
No, straciłem przez ten ręczny.
Oj, oj, oj.
It doesn't mean I'm serious.
Danger zone.
Więc mi by się jeszcze jakieś chodzenie przydało dodatkowe.
A. Ojej, a ten drift nie wyszedł, o kurde. Jak na film, filmikach, nie? Prosto w drzewo.
<laughs>
Komputer ma kilka tych chłodzeń, a i tak grzeje jak...
No. Ale to ten?
O.
Procesor czy karta bardziej?
Ja ci tutaj skręcam. Nie mam pojęcia. Nie, nie interesowałem się szczegółami, tak powiem.
No już wiesz, tam sobie taki programik
Oj.
A,
wiesz, pobrać do
O ty!
co jest?
zarządzania i tyle.
Jak cię waliło, what the...
Ja, bo, ja, bo wjechałem w ciebie jak ten, skończyła ci się ten, miganie.
Znaczy,
No, no, no. No, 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 dół.
wszystko może, bo ja co chwilę dokładam nowe rzeczy, tak jak nagrywarkę ten zmieniłem do konsol.
O.
Wiesz, to się za bardzo nie grzeje, nie? To wiesz, to głównie procek i karta właśnie, wiesz, temperatura idzie, nie?
Janek, ale ty masz zmasakrowany auto.
No mam, no.
<laughs>
Pierwszy zakręt tak naprawdę.
Aha. Michael ci tak załatwił.
O, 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 o.
Nie, sam się załatwiłem.
Aha.
Tak.
To nie było to, z czego się spodziewałem.
Nie, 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 ja się tylko przytuliłem.
Nie.
Tak na
Aha.
Mhm.
moment.
No.
Hmm.
On się tylko przytulił, zobacz jak.
Tak jest.
Oj!
Oj!
Oponki.
Oj, oj, oj.
Oponki.
Tutaj się właśnie Damianek przytulił do oponki.
Mhm.
Tak, no.
Jest.
On chciał spalić oponkę i to tak dosłownie.
Chyba zmienić. Chciałem zmienić na letnie.
<laughs> Tak.
Chyba już na zimówki prędzej.
Tak.
Damy.
Czy mu się opłaca zmieniać?
Mi się nie podoba, że Tak blisko jesteś,
Du, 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 du.
O.
to mi się nie podoba.
Starałem się nie wjechać.
Ło, cyk.
Ekonomicznie
Już lekko
Na ręcz.
jeździć.
nie będzie, bo to ma hamulce z drewna, kurde, ale...
Ekonomicznie jechać.
Hm.
Staram się ekonomicznie jechać, ale mi nie wychodzi.
Michael, dawaj do nich.
Przecież wszystko mia- przecież miałem pętlę, że straciłem, halo.
Hm.
Chcesz się bić?
Nie no.
A chcesz bić?
Nie no, zatrzymuję się, nie no, zatrzymuję się.
No bo myślałem, że teraz, że gram na czysto, no ale jak chcesz, no.
Nie no, dlatego się zatrzymuję, widzisz.
No ale wziąłem do zakręty.
Nie, jedź, jedź.
Pięknie. Oj.
O matko, dzień dobry.
Przepraszam.
Tylko Damianka raz pierdzielnąłem specjalnie.
O, czyli czysto idziemy, okej.
Ja, ja się starałem, o matko, jaki
Dobrze.
Nie, nie na zakręcie.
drift, dobra.
Znaczy tym gównem, powiem szczerze, wolałbym szybciej skończyć, żeby <laughs> dojechać.
Że ja się nu- nudzę na
Okay.
O
Oj nie,
tym wyścigu.
matko, w dupę dostałem coś.
no.
Sorki.
O, spoko.
W dupę dostałem, no i żebym poszedł.
Widziałem, no.
To nie jest zbytnio fajne auto w sumie.
Akurat tak to zwolniłem, żebyś właśnie pojechał, nie?
Ja też zwolniłem, no ale...
No
Ja na pęd jechał, ty.
<laughs>
też Rockstar tego auta nie usunął, no na przykład.
Ja, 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 ja pęd miałem akurat.
Takie dobre auta usunął, a te gówno zostawił, no.
Też usunął pewnie.
Ale co? No pewnie też usunął ze sklepu.
Matko, się zagapiłem.
A nie wiem.
To nie jest tak, że oni usunęli wszystkie pojazdy z gry, tylko ze sklepów.
No ja wiem, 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 ze sklepu, no.
No, do, do sklepu.
Ale pewnie tak można kupić.
No tak. Pojawi się Simeona.
Ten auto.
No jak się ten, jak się pojawi, no. Albo też z ulicy możesz ukraść i tyle.
No. No.
Na przykład, no.
Mm. Tak.
Poniżej sto tysięcy możesz wziąć do garażu.
Oj, jedź.
A teraz to, to w sumie nowi gracze nie będą wiedzieć.
No.
Tak.
Ten, jak, jakie auta są.
Nowi gracze? A tutaj są tacy? Są nowi gracze w ogóle w G T A Online?
Pewnie.
Nie tak.
Tak.
Trochę tam tą grę kupuję jeszcze, nie? Także...
Prędzej na konsoli już bym się spodziewał, że nowi gracze na tych nowszych, a
O kurde, żebym pojechał.
nie na P C. Tak szczerze powiem.
Znak. Dobra.
Jest.
Na P C to już pewnie każdy ma z dwie kopie albo i trzy.
Mm.
No pewnie tak.
Albo w ogóle każdy ma po trzy kopie i tak jak ja. Na każdym, na każdej konsoli mam.
Co, co, co? Co ty masz z tym autem?
Na
Co ja?
Janowsky.
każdej konsoli.
Tak.
No mam, gdzie na pewno.
Ten przód. <laughs> Jak to wygląda?
Masz, prawie że drzewo, ale... Pieśń na drodze.
O, y...
Pieśni na drodze.
Where did you go, my lover?
Dup.
I po lampie.
Tak jest.
Więc no.
A Jezus, pęd.
No.
Pędzik?
A. No, nie, nie nadgonię już, kurde.
Nie może nam drgniecie.
Znaczy nadgonić jest, ale wystarczy, że się wydupię, tak?
Prawda?
Najgorsze jest to, że dzisiaj muszę siedzieć nad G T A i go renderować. Na drugi kanał.
O.
Sadek.
Masz roboty.
No.
Łocie! Oj, sorry.
Ale przy obiadku sobie,
Dobra, zrobiłem cię?
Jedź, jedź.
przy keksie sobie posiedzę i...
Jazda.
No już mi się podoba.
Też.
A czemu trzy osoby mają niebieskie?
Ładny kolor.
A nie.
Jestem fioletowy.
Tak się wydaje, bo jest ciemno. Ciemno jest.
No.
Ale ładny ten. Nie wiem, czy to jest, ale ładny.
Co to jest? Gwiazda.
Nie?
Rozgwiazda.
Jakieś coś.
Jakieś coś.
Jakieś brzydkie.
Rozgwiazda. Coś. Albo jakiś promień śmierci.
<coughs> Tak, gwiazda
O matko.
Promień śmierdzi.
śmierci.
Tak jest.
<coughs> O, duszę się.
Jak śmierdzi, to umyj.
I się bijemy, nie?
Śmierci, kur... No.
Śmierci.
No ja wiem, że śmierdzi, ale weź tak brzydko nie mów, no.
<laughs> Weź się.
Weź się uspokój, ty.
No, umyj się.
O, sorry, sorry.
No
I się bijemy, nie?
Ale...
umyj się w końcu.
Już nie ma, nie?
A wywalajcie w ogóle, co wy mówicie?
O, jak poleciał.
Niezniszczalne jest auto.
Okej, okej.
Jak poszedł, kurde, dziad.
Ale zobacz, Janek pierwszy, a to się nie bijemy. Kto inny pierwszy, a to się bijemy, no.
Okay.
<laughs> Ty się...
Ja się pytam, czy się bijemy, trzy razy się pytałem.
Ale na ostatnim wyścigu nie było, że się...
No to jest już inny wyścig, Mazu, inne wiesz, uniwersum.
W tamtym wyścigu miałeś...
Inny uniwersum.
Dobra, Mazu, Mazu, idź tam się umyj, elo.
No rzeczywiście. Tam to było G T A pięć, a to jest G T A sześć, no.
No rzeczywiście.
Hmm.
Oczywiście.
Oczywiście będziesz jechany zaraz, no.
Ole!
Się zmieścił.
Wjechał. O.
I Janek w dupę wjeżdża każdemu, no.
Jak każdemu, pierwszy raz jechałem.
No właśnie, pierwszy raz wjechał. O, o co ci chodzi?
O, Janowsky, gdzie ty pojechałeś?
Bo jechałem, no jadę już.
Odkleiło go.
Tak. Aha, Mazu, no.
Mi się... Ja sobie chyba pod nagrywkach pójdę chyba na Forzę.
Aha.
Mówisz?
Ta.
Tak.
Jo.
Chłop wuj do przodu trzyma. Ja się z Michaelem boję jeździć koło.
Jutro mam wolne całe.
Nie bój się.
O kurde! Jutro będę grał Forzę, no.
Ja już mam doświadczenie. Ja już mam doświadczenie z, od tylu miesięcy z, grania z tobą.
E tam.
Na każdym filmie pokazuję, że...
E, dzisiaj na tych nagrywkach ani razu mnie nie walałeś. Ani ja ciebie.
Nie no w ogóle.
Ty sam się skuncił.
Twarda dupa.
O!
Twa...
Twarda dupa.
Hmm.
Bardzo twarda.
Jak mi się wdupił. Wydupił się we mnie.
Damianek ma twardą dupę. Wjechałem mu z pełnej i mi obróciło.
Trzeba mieć.
O, czypałem.
Kurczę, barierkę zaliczyłem.
Tak.
Dobra, że co innego nie zaliczyłeś.
<laughs> Przestań.
Co jest? Ludzie.
Chyba trochę Shepardem jestem.
Oj.
Mam takie dziwne wrażenie.
O dobra, udało się.
Więc w końcu się bijemy czy nie?
Wjechał.
Bo, bo tak jadę i nie wiem, czy się bić, czy
Tylko się bijemy, czy
No ty frajerze pierdzielony!
nie.
No bi...
O, ale go ucięło.
Bi... <laughs> Chciałem.
aż go ścięło.
<laughs>
Czy się nie bijemy?
No się pytam, bo nie wiem, no i ja to kurde nie.
Co za frajer? No mnie skasował na pierwszym miejscu bez litości, a teraz się pyta, czy się bijemy, no. Co za...
Dobra, prawo.
Oj, to samo <laughs> zrobiłem. Kopiuj i wklej po prostu.
Mhm.
Plagiatujesz mnie, halo.
No.
No H E!
Oj, sorry.
O,
Oj, to...
Eee,
oj, oj.
Sorry.
sorry,
Dobra, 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 dobra.
Sorry. To była moja wina.
nie odbiorę.
Wiem.
Zatrzymam ich dla ciebie.
Nie,
Ale...
Oj, nie dogonię ich.
lepiej, le, lepiej ich można było ich dogonić niż się ten...
Du, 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 du. Du, du.
Moja wina, przepraszam.
Moja wina, moja wina, bardzo wielka wina, tak.
W sumie to Janka, bo przez Janka jestem na tej pozycji, to w sumie to przez niego cię zrzuciłem.
Jest. Mhm, tak, tak.
A no to sobie jedziemy.
Kończyć się!
Du, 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 du. Oj, dobra. O, nie było tak złe. Aj, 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 aj. Ja się zapomniał.
Zapomniałem hamulca wyłączyć.
<laughs> Tak.
Hmm.
Zapomniałem L P G włączyć. Czekaj.
Ale jedziemy, opie.
Jedź tam za nami, bandyta.
Ja pierdzielę.
O.
Ale nudno.
Nie mogę was dogonić właśnie.
Który jest pierwszy?
No ładnie, fajnie.
Który jest pierwszy? Damianek.
Jedziemy. O. Walka.
Trzeba zrobić, rozruszać.
Oj.
Aha, <laughs>
Ej.
Już właśnie się
dobra, sam się rozruszał.
Ej.
rozruszał.
Ej.
Już się rozruszał sam.
Ej, ej.
Za szybko chciałem.
Znam ten ból.
Dobra.
Znam moc.
O!
No dobra.
O, dobra, będzie ciekawie.
Ała, ała, jak biją.
Akurat przed metą.
Właśnie tak.
Gdzie tam jeszcze do mety?
Dymy, fajnie.
Nie no, nie mogę was dogonić, bo...
Jak nie możesz, jak idziesz za nimi. Ale...
No widzisz, że nie mogę ich dogonić, bo mnie wyprzedzają.
Naprawdę fajny wyścig, nie?
No.
Bardzo ładne.
Mapka fajna.
Oj, oj.
Zakręty. Tak fajnie się w nie wchodzi.
No.
Jak w masło.
Wolałbym, żebyś wychodził z tych zakrętów niż wchodził.
<laughs> Wychodzi.
No mówię,
No.
Nie mogę, nie mogę go dogonić, no.
wystrzał to.
Damianka.
Hehe.
Chyba raczej mnie.
Bo dobrze jadę.
Raczej mnie nie możesz dogonić.
Ciebie to mogę, ale...
O. Meta.
No znowu na twardym skończę, no nie no.
Amfetamina.
Trzecie.
A idź pan, no.
Fajerwerk. O.
Zawsze jak jadę na początku pierwszy, to potem kończę ostatni.
No widzisz? Ostatni.
<laughs> Tak to jest, kurwa. Zawsze. Kto tam wali w ścianę z tyłu?
Mój sąsiad mówi: Janek, nie nagrywaj już, idź spać.
<laughs> Nie grywaj spać.
Dobra.
Łewo.